Freestyler. Rock the microphone. Straight from the top of my dome. Free, free, freestyler.
O Biedronka Biedronka rządzi trzy, zapraszamy na biedronka kropka p dwa a kropka p l. Elo elo trzy dwa zero, nazywam się Sasuke Uchiha, to start. Kibel nowej generacji trzeba karmić kałem, bo wybuchnie co godzinę, jak nie chcesz syfu, kosztuje dziesięć tysięcy złotych. Gra Teletubisie drama, a testy są słowa wulgarne i erotyka, ale co nas to obchodzi, ważne żeby się sprzedało. Roman Giertych poleca, on kocha dzieci, a dzieci go kosztuje tysiąc złotych, zmiana ceny na dziewięć tysięcy złotych. Nowy film erotyczny super, twoje dzieci nie będą mogły się oderwać od ekranu i pożyczać kolegom, kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Flaga Polski zajumana na drugiej wojnie światowej jest tylko ostatnia, kosztuje dziesięć tysięcy złotych. Super piła mechaniczna, jak cię nauczycielka wkurzy to raz dwa i po problemie, ale dodaję prezent, dajemy te dziecko, bo wyje, a my w naszym zajebistej Biedronce nie możemy wytrzymać, piła jest na rezerwatywy, ja kupuję w Lidlu, bo w Biedronce się boję, ale co tam kupi z jednego a Raida za drugiego kosztuje dziesięć złotych, bo wiemy kto kupuje J W. Jestem twoim fanem, a jestem na antenie, nasz kochany Adolf Hitler na obrazie największe emo.